Czy nieuczciwość w imię dobra drugiej osoby jest dopuszczalna? To jest moje ulubione zdanie. Jak byłbym biskupem, to bym sobie chyba wziął na herb biskupi. To jest: bądźcie roztropni jak węże, a nieskazitelni jak gołębie. Gdzie wyznaczyć tę granicę pragmatyzmu? Też musimy sięgnąć do tego obrazu, czyli jak posługiwać się w sposób logiczny całą wiedzą współczesnego świata, wiedzą psychologiczną, wiedzą każdą inną, ekonomiczną, żeby osiągnąć godziwy cel. To jest także pytanie do tej firmy, do naszych gospodarzy. Oni przecież idealnie wykorzystują wszystko, co nowoczesne, ale myślę, że nie posuwają się, że pozostają nieskazitelni jak gołębie. Pozwólcie mi w to ufać. I jak być skutecznym, ale nie sprostytuować się. Pozostać nieskazitelnym. Gdzie jest ta granica? Proszę zwrócić uwagę, że wąż jest na tyle mądrym zwierzęciem, choć oczywiście symbolem szatana, ale to jest tylko symbolika, że jak chce uratować własne życie, to jest w stanie stracić ogon, a nawet skórę, żeby tylko to, co najważniejsze, zachować. Jest w stanie wyzbyć się siebie, czyli to bycie jak wąż zakłada czasem także ofiarę w imię dobrej sprawy. Czyli wysmyknięcie się godziwymi, dobrymi metodami wtedy, kiedy grozi nam niebezpieczeństwo porażki ekonomicznej, czy niebezpieczeństwo no właśnie, zawalenia jakiegoś projektu. Na czym w przypadku hospicjum miałoby to polegać? Załóżmy, że następuje kompletny kryzys finansowy w hospicjum. Za chwilę chorzy stracą opiekę, a 62 pracowników, sporo, straci pracę. Co mogę zrobić? Czy mogę zadłużyć hospicjum, na przykład zastawić je w banku? Mogę. Po to, żeby mieć poduszkę finansową, po to, żeby... Znaczy, jak każdy logiczny szef, zawsze mamy jakąś poduszkę finansową, bo nasz kochany Narodowy Fundusz Zdrowia, przez niektórych zwany Narodowym Funduszem Zagłady, że tak powiem, lubi się spóźnić. Dla nich to nic. Że dla nas Ta ich comiesięczna wpłata jest po prostu spóźnienie o dzień powoduje ogromne problemy finansowe, więc jako odpowiedzialny niestety ksiądz biznesmen muszę zawsze mieć taką poduszkę finansową, żeby przez miesiąc albo dwa szło to na naszych zapasach. Bo przecież ja jako pracodawca jestem zobowiązany do tego, żeby pierwszego pracownicy mieli pensję na kontach, bo wszyscy mają kredyty i muszą je po prostu zapłacić.